Laudetur, proszę Państwa, zacznijmy dzisiaj buffo, bo tutaj z kancelarii prezydenta dobiegają jakby takie burknięcia. Rozumiem, że są to echa wypowiedzi wodza, malutkiego wodza, który wzywa do zamachu stanu już jawnie, mówiąc, że jesteśmy w stanie totalnie niekonstytucyjnym, że Sejmu nie ma, ponieważ Sejm, który nie uznaje Izby Dyscyplinarnej, nie jest Sejmem. Rząd Tuska to wiadomo niemiecko, rusko, francusko, amerykańscy chawie, jacy zaprzańcy, więc prezydent powinien użyć nadzwyczajnych środków. Tak też, proszę Państwa, uważamy. Z kancelarii prezydenta dochodzą takie odgłosy, że prezydent zniesie wszystko, ale nie negowanie statusu dublerów w Trybunale, próbę wyprowadzenia osób, które są niesędziami, powtórzmy, są niesędziami, że wtedy zwoła natychmiast Radę Bezpieczeństwa Narodowego, a kto wie, bo tutaj chyba Paprocka inni używają takiego, użyje swoich prerogatyw jako naczelny dowódca sił zbrojnych, jako szef sił zbrojnych. No tak, jako szef sił zbrojnych te jego kompetencje zachodzą na kompetencje cywilnych, polityków ministra obrony narodowej, oczywiście wyższych oficerów. Ciekawe swoją drogą, kogo się posłuchają w razie czego. No ale próba kreacji na Augusto Duda, Augusto Pinochet, za którym stoi pociągający za sznurki Kaczyński, byłaby to już totalna groteska, proszę Państwa. Już to widzę. Junta obejmująca <laughs> władzę, wyprowadzająca rząd Tuska, <laughs> rozpędzająca Sejm i ukoronowanie. Wielka defilada w Warszawie. Przejęcie władzy przez siły patriotyczno-katolickie. Swoim gigantycznym kropidłem kropi to i Gądecki, i duchowy wódz hun, nowej hunty, arcybiskup Jędraszewski. Tu za chwilę wjeżdża na gigantycznej bestii, kocurze Nazgulu, sam Jarosław Kaczyński Balbina jako generalissimus. Formalnym prezydentem, szefem hunty będzie Duda, ale generalissimus Kaczyński, tu niezrównany wzorzec w postaci Trujillo z Dominikany wjeżdża kocur, straszliwa bestia kilkutonowa, jest owocem współpracy Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego pod wodzą rektorów i dziekanów przyjaciół Czarnka z świątynią, uczelnią ojca Rydzyka. Oficjalnie wprowadzony w naszej miłej ojczyźnie zostaje kult kota. Koty zostają wyniesione na ołtarze świątyni Rzymkat. Straszliwa historia dopiero się rozpoczyna. To wszystko jest przed nami. Ale czy Duda będzie w stanie być Pinochetem? Ja sam <laughs> jednak, że byłaby to groteska i śmiech tylko, proszę Państwa. <laughs>